Kojarzysz ten moment, kiedy załóżmy chciałeś zacząć jakąś zajawkę i tak zajawiłeś się na maksa i okazało się, że nie masz na to pieniędzy. Może nawet zdarzył ci się taki jakiś wypadek przy pracy, czy była to stłuczka, czy telefon nagle przestał działać i potrzebowałeś szybko kasy. Jeżeli chociaż po części rozumiesz ból jednego lub wielu innych tego typu elementów, to ten filmik jak najbardziej będzie dla Ciebie. No dzień dobry, jestem Maciek, witam Cię na kanale Jak zostać człowiekiem, na którym mówię o produktywności i realizacji pasji, ale w zdecydowanie praktyczny sposób. A dziś opowiem Ci, w jaki sposób skutecznie oszczędzam swoje pieniądze na każdy cel, na który sobie wymyślę. Serdecznie zapraszam. Zacznijmy od tego, dlaczego warto oszczędzać pieniądze i co jest w tym najważniejsze. Wiem, że oszczędzanie może wydać Ci się trochę nudne i czasem takie jest, ale zostań ze mną, pamiętaj o tym, że ono czasami musi takie być, bo tam nie będzie pościgów i wybuchów, bo to dotyczy trochę naszej głowy i naszego jednak bardziej rozumu niż naszego serca. I to jest jedna z kluczowych rzeczy, którą musisz wiedzieć, czyli korzystać z rozumu, a nie z serca podczas decyzji dotyczących oszczędzania. Trzeba odstawić emocje na bok w takich sytuacjach i po prostu zdecydować, na co chcesz oszczędzać i podchodzić do tego w pełni racjonalnie, bo pod wpływem emocji się tylko kupuje niż oszczędza. Jak wcześniej wspomniałem o kilku przypadkach, ogólnie każdy z nas ma jakieś cele, na które chce oszczędzać pieniądze, plus do tego ma takie małe marzenia albo nawet wielkie plany i marzenia, do których, nie oszukujmy się, pieniądze będą potrzebne prędzej lub później. I właśnie z tego powodu często ktoś ich nie realizuje, nie zaczyna nowej pasji, czy po prostu nie wchodzi w to, co chce, bo pieniędzy po prostu nie ma. A ja uważam, że to powinien być najmniejszy problem i pieniądze powinny być traktowane w pełni jako narzędzie do osiągania naszych zamiarów, które gdzieś tam mamy z tyłu głowy. Najważniejsze w oszczędzaniu są według mnie trzy rzeczy. Pierwsza jest to powód oszczędzania. Musisz mieć powód, żeby oszczędzać, bo inaczej w momencie próby możesz się wykruszyć, czyli nie wiem, idziesz ze znajomymi do baru i zamiast zamówić sobie jedno piwo, to idziesz na szoty i po prostu płyniesz z portfelem, albo z drugiej strony widzisz piękną, po prostu piękną torebkę i stwierdzasz, kurczę, muszę ją mieć, będą mi wszystkie koleżanki zazdrościć i w tym momencie działasz pod wpływem emocji, pod wpływem tego, że chcesz dobrze wypaść w grupie albo czegokolwiek innego, ale co najważniejsze, działasz pod wpływem emocji. I to nijak się nie ma do oszczędzania. I dlatego powód, który będziesz mieć w danym momencie, w momencie, w którym będziesz podejmować te decyzje, będziesz mieć z tyłu głowy powód, że nie wiem, chcę oszczędzić na auto, no to nie bardzo mi się te szoty przydadzą, wystarczy mi piwo i tak. Albo nie wiem, chcę oszczędzić na jakiś kurs, albo chcę wyjechać na wakacje gdzieś i do tego potrzeba pieniędzy. No i to jest twój cel, twój powód, dlaczego też, znaczy trochę przesadziłem z tym powodem. Powód bym bardziej określił jako, że bardzo tego chcesz i to jest twoim powodem. No, ciężko jest to do końca rozdzielić powód a cel, ale mniej więcej tak to wygląda. I oczywiście cel. Cel jest bardzo ważny, ponieważ jeżeli w cudzysłowie nie wiesz, dokąd zmierzasz, to kiedy się nagle tak zatrzymasz i będziesz wiedział, że dojechałeś do danego celu? No po prostu się nie da. I tutaj właśnie mi chodzi o określenie. Załóżmy, oszczędzam krótkoterminowo na nowy telefon, a długoterminowo oszczędzam na emeryturę. Powiedzmy, to są takie dwa skrajne punkty. I myślę, że to by było najsensowniejsze, żeby właśnie tak to mniej więcej rozgraniczać. Przejdźmy do moich czterech sposobów na oszczędzanie. Pierwszy sposób jest to kontrola Twoich wydatków. Jest to absolutnie kluczowe. Bez tego o innych punktach możesz sobie zapomnieć, bo jeżeli nie wiesz, jak to mówił, słyszałem taki cytat i mi się bardzo spodobał. Jeżeli nie wiesz, jeżeli nie powiesz swoim pieniądzom, gdzie mają pójść, one pójdą gdzieś, tylko że bez twojej wiedzy. I wtedy po prostu jest taki moment, że <gasps> mam zero na koncie. Jak do tego doszło? Nie wiem. Także warto jest ogólnie swoje pieniądze kontrolować i ja osobiście, jak przystało na XXI wiek, używam do tego aplikacji Wallet. Oczywiście, żeby nie było, nikt mi za to nie płaci, nie mam żadnego profitu z tego, że Wam tą aplikację polecam, ale osobiście bardzo gorąco ją polecam, bo jest bardzo prosta, intuicyjna i tak naprawdę no, według mnie każdemu może przypasować, ale otworzycie sobie Google App Store i czy ten sklep, który jest na iPhone'ie, bo nie wiem dokładnie, jak się nazywa, lub możecie to zrobić po prostu korzystając z notatnika czy z Excela, tak wiecie, oldschoolowo trochę, ale czemu nie? Kontrolujcie, ile wydajecie, ile zyskujecie w ciągu jakiegoś okresu czasu, czy to będzie miesiąc, czy to będzie tydzień, rok, nie ma to znaczenia, ale gdzieś tam te zestawienia są konieczne. Wiem, że to jest właśnie ta nudna strona, ale uważam, że ona jest po prostu konieczna. Bez tego nie warto iść dalej w jakiekolwiek inne oszczędzanie. Drugim podpunktem jest dywersyfikacja naszych oszczędności, bo jak wiadomo, w jednym miejscu może się z pieniędzmi dziać dużo różnych rzeczy, na przykład w banku, bank może upaść. Jakie to w moim przypadku są formy oszczędzania? Po pierwsze jest to srebro, srebro i złoto inwestycyjne. Po drugie jest to konto oszczędnościowe typu IKE. O tym na pewno, jeżeli będziecie chcieli oczywiście, nagram oddzielny odcinek lub podeślę Wam linki. Kolejnym jest trzymanie najzwyklejszej gotówki oddzielnie od konta i oczywiście jest konto bankowe też oddzielnie. Dlaczego ja dywersyfikuję, tak jak wcześniej wspomniałem, może coś się wydarzyć z każdą z tych rzeczy, plus do tego każda z tych rzeczy ma swoje inne zastosowanie. Na przykład Samą gotówkę trzymam na jakieś cele krótkoterminowe lub cele większe, które mogę zrealizować w każdym momencie. Lub na tak zwane w razie W, czyli w momencie, w którym zdarzy się taki właśnie wypadek, nie wiem, zalałoby mieszkanie, w którym mieszkam, lub miałbym wypadek samochodowy i musiałbym pokryć koszty leczenia. Do tego wszystkiego mam pieniądze na tak zwaną czarną godzinę. Z drugiej strony na dalsze inwestycje mam srebro i IKE. Jeżeli chodzi o konto oszczędnościowe, to ono ma taki fajny mechanizm działania, że łatwo do niego włożyć pieniądze, ale trudniej wyciągnąć, bo wyciągnąć jak najbardziej można nawet w każdej chwili. Ale problem jest taki, że po chyba jednej, dwóch wypłatach zaczyna się naliczanie kosztów za każdym razem, kiedy wyciągasz pieniądze z konta. I to bardzo zniechęca, a wręcz zachęca w takim razie do oszczędzania, co ja uważam za jak najbardziej sensowne. Uważam to za bardzo sensowne, bo jednak pieniądz często traci na wartości, możemy zostać okradzeni i to jest zawsze bezpieczniejsza opcja. Plus do tego nie jest często łatwo, tak jak w przypadku kont oszczędnościowych, wyciągnąć te pieniądze, co jest dosyć ważne. Trzecim punktem według mnie będzie zadanie sobie trzech pytań, które zawsze zadaję sobie przed każdą inwestycją, zakupem, który nie jest zakupem w Biedrze na 20 zł. Pierwsze pytanie to, czy mnie na to stać? Drugie pytanie, czy jest mi to potrzebne? I trzecie pytanie, czy działam pod wpływem impulsu podczas tego zakupu? Po pierwsze, czy mnie na to stać? Tutaj nie będę się rozwodził, jest to bardzo proste. Jeżeli cię na to nie stać, nie kupujesz, dlatego powiedziałem, no niestety, rozum nad emocjami w przypadku oszczędzania. Jeżeli chodzi o czy jest mi to potrzebne, tutaj sytuacja jest lekko skomplikowana, ale uważam, że każdy w swoim zakresie potrafi ją ogarnąć. Chodzi mi tu o to, że jeżeli załóżmy chcesz zacząć biegać i chcesz biegać z muzyką, chcesz mieć przy sobie telefon i słuchać muzyki podczas biegania. I załóżmy, to jest dodatkowy koszt na, nie wiem, 50 zł na ten rękaw do telefonu, do biegania, który będzie wodoodporny i tak dalej, i tak dalej. I w tym momencie nie masz grosza przy duszy, a chcesz to robić, chcesz zacząć biegać. Czy sensowne jest to, żeby nie biegać, w ogóle nic nie robić do momentu, w którym zdobędziesz tę kasę? Ja bym się nie zgodził. Uważam, że warto zacząć biegać, warto wyrzec się tego i właśnie wtedy zdecydować, że nie potrzebujesz danej rzeczy, żeby zacząć biegać, tylko zacząć, załóżmy, biegać, a potem dokupić sobie to z czasem. Inna sytuacja jest właśnie w momencie, w którym masz pieniądze i jest to zakup, na który cię właśnie stać i jednocześnie jest ci to potrzebne. Dlatego to są, powiedzmy, uzupełniające się pytania. I właśnie w takim przypadku jak najbardziej bym to wtedy kupił. No i oczywiście zostało trzecie pytanko, czyli czy jest to zakup pod wpływem impulsu, pod wpływem chwili. Przy tym warto pamiętać, że najważniejsze jest, żeby znać siebie i być ze sobą w 100% szczerym, bo jeżeli będziemy sami siebie okłamywać, czyli nie, ta torebka w ogóle To nie jest zakup pod wpływem chwili, ale ja tak chcę, Boże. Warto zastanowić się, dlaczego tego chcemy. No i przelecieć jeszcze raz ewentualnie te wszystkie pytania, które były wcześniej. Jeżeli co najmniej dwa z tych trzech pytań, czyli nawet jeżeli to właśnie, jeżeli to będzie nawet zakup impulsywny, ale dwa z trzech pytań będą ok, w sensie odpowiesz, że stać cię na to i że jest ci to potrzebne, to uważam, że warto wtedy wydać te pieniądze. Mimo wszystko jesteśmy tylko ludźmi i warto o tym pamiętać. I z tego miejsca chcę Cię uprzedzić, że nie jestem za totalnym ascetyzmem, mieszkaniem w jaskini, niewydaniem pieniędzy i sknrusem po prostu stuprocentowym, a jestem bardziej za tym, żeby część pieniędzy oszczędzać, a część wydawać. Ale o tym za chwilę. Napisz mi proszę w komentarzu, jaki był Twój taki najgłupszy wydatek, oczywiście mówimy o tych większych, w Twoim życiu, z którego Ty się śmiejesz do tej pory. W moim wypadku byłoby to pierwsze auto, ponieważ był to rzęch, <laughs> który się rozpadał, ale tak bardzo chciałem, właśnie wtedy miałem zakup impulsywny i zobaczyłem auto, pomyślałem, już wyobraziłem sobie siebie w tym aucie i miałem takie kurde super. No potem w momencie, w którym zapłaciłem za auto niecałe 2000, to dołożyłem chyba z 5000 i liczyłem to kiedyś przez czas. Także jestem bardzo ciekaw, jaki był Twój zakup. Napisz go proszę gorąco w komentarzu. I czwartym, ostatnim sposobem jest zasada 30 na 70 lub 50 na 50. Polega to głównie na tym, że wyznaczasz sobie okres czasu, tydzień, miesiąc, rok, dzień, co kto woli, na to, jak będziesz kontrolować swoje wydatki. Określasz na ten okres czasu, ile ci potrzeba. W momencie, w którym masz już tą konkretną liczbę, dzielisz sobie ją procentowo. I osobiście ja korzystam z procentażu 30% zostawiam sobie pieniędzy z tych pieniędzy, które mam i 70% pieniędzy oszczędzam. Ale jeżeli chcesz zwiedzać świat, chcesz żyć pełnią życia, jak niektórzy tak uważają, to uważam, że wtedy możesz sobie zrobić równie 50 na 50 albo nawet 70 do 30 w stosunku 70% wydajesz, 30% oszczędzasz, żeby mieć jakiekolwiek oszczędności, tak zwaną poduszkę bezpieczeństwa, poduszkę finansową. Także to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Ci się podobał. Jeżeli tak, koniecznie zostaw łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli chcesz zostać ze mną na dłużej. I oczywiście, jeżeli masz jakieś propozycje co do następnych filmów, gorąco zachęcam Cię do zostawienia ich w komentarzu. Dzięki za oglądanie i do następnego razu. Na razie.